Witajcie w kolejnym odcinku. Jest dzisiaj z nami Łukasz Woźniak, pastor Kościoła Chrześcijan Baptystów zboru Kościół na Skale w Poznaniu. Szczęśliwy mąż, jak i ojciec trójki dzieci i równolegle projektant i autor wielu gier planszowych. Witaj, Łukaszu.
Witam, e, witam bardzo serdecznie, miło mi, że mogę tu być.
W naszym kraju przyjęło się zdanie i przeświadczenie raz ochrzczony, na zawsze ochrzczony. Łukaszu, dlaczego baptyści chrzczą się ponownie?
Tak, e, to nie dotyczy tylko baptystów, bo to e, większość protestantów praktykuje chrzest na wyznanie wiary. To wynika z tego, czym ten chrzest jest, z nauki biblijnej, z tego, jak rozumiemy jego istotę w naszym życiu. Myślę, że warto zacząć od tego w ogóle, żeby powiedzieć, no właśnie skąd ten chrzest się bierze, prawda?
Mhm.
Chrzest w czasach Jezusa jest znany jako praktyka, gdy ktoś spoza Izraela chce być włączony do Izraela i dzieje się to również w wieku świadomym. I później ten chrzest na opamiętanie zaczyna praktykować Jan Chrzciciel, a Jezus przyjmuje chrzest, dając przykład swoim uczniom i posyła ich też do tego właśnie, aby czynili uczniami, chrzcząc w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc przestrzegać wszystkiego, co On przykazał.
Mhm.
Więc ten chrzest w Nowym Testamencie, w nauczaniu Jezusa i apostołów jest nieodłącznie powiązany z wiarą, z nawróceniem, z pójściem za Nim, czyli z, z pewnym świadomym wiekiem, w którym człowiek to robi. Mhm.
Łukaszu, niemniej jednak w naszym kraju wielki procent społeczeństwa jest najpierw ochrzczony, a wiara pojawia się gdzieś później.
Mhm.
Co w takim przypadku?
Tak, no ja bym cały czas chyba wrócił do tego, do tej istoty chrztu, ale też do praktyki chrztu. Czyli istota chrztu jest to chrzest na wyznanie wiary, tak? Piotr wzywa w swoim pierwszym kazaniu o, opamiętajcie się i dajcie się ochrzcić.
Mhm.
Istota chrztu jest też opisana w listach Pawła, który mówi o tym, że to jego zanurzenie obrazuje to, co się dzieje wewnątrz, więc też jest rzeczą, która dzieje się po wyznaniu wiary, czy po zmianie, jaka jest we mnie.
Mhm.
I sama praktyka w Nowym Testamencie, co też jest ciekawe, jest właśnie przez zanurzenie. Czyli wiele praktyk, które nazywamy chrztem w naszej kulturze, myślę, że trafnie byłoby o nich powiedzieć jako o błogosławieństwo, wspólna modlitwa Kościoła, a chrzest jako taki ma znaczenie ten, który jest chrztem na wyznaniem wiary przez zanurzenie.
Mhm.
Dziękuję, Łukaszu. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków i zachęcam także do kontaktu z lokalnym Kościołem Baptystów, bo nic nie zastąpi bezpośredniego kontaktu z drugim człowiekiem. Do zobaczenia.